Wieża Babel jest kontynuacją dziedzictwa grzechu rajskiego, kiedy to ludzie, wyzwoliwszy się samowolą z objęć i opieki Pana Boga, postanowili kroczyć drogą przez siebie wymyśloną. Tym razem chcieli znak sięgający nieba, aby być w porozumieniu i w dalszym ciągu w niezależności, oczywiście pozornej, w niezależności od Boga. Dlatego dla potęgi własnej zaczęli budować wieżę z wypalanych cegieł i ze smoły zamiast zaprawy murarskiej. Dziwne. Smoła nie jest spoiwem dla materiału budowlanego, czyli już u samego początku błąd. To jest znak ich błędu poznawczego i myślowego i dziedzictwo tej wieży ma swoją kontynuację w rozmaitych pokoleniach i przestrzeniach na ziemi, kiedy ludzie chcą żyć bez Boga, przeciwko Niemu i sobie wystarczyć. Tak było na przykład w okresie żydowskiego komunizmu. Tak jest teraz w okresie tak zwanej Unii Europejskiej. Wybudowali sobie gmaszysko, które przypomina niedokończoną budowlę wieży Babel. I wszystkie te ludzkie zamysły mają smutny kres, tak jak rozsypująca się Unia Europejska, czyli struktura ateistyczna wroga moralności. A Pan Bóg nie pozwala z siebie kpić i nie dozwoli na swobodny grzech zgorszenia. Dlatego jak budowniczowie wieży Babel nie mogli się porozumieć, tak również destruktorzy Półwyspu Europejskiego też coraz mniej się porozumiewają ze sobą, bo egoizm największą siłą jest i każdy myśli o swoim i o sobie. Być może Ziemia przeżyje jeszcze wiele takich sytuacji, kiedy trzeba będzie przyjąć zasłużoną klęskę, by nie przyjąć zasłużonego piekła za grzechy nieodpuszczone, nieodpokutowane, za grozę marnego życia.
Opowiadanie wieży Babel ukazuje, jak ludzie chcieli być niezależni i sobie wystarczać. Ponieważ sprawcą chcenia i działania jest Pan Bóg, to i Bogu można przypisać to, co się dzieje. Wiemy, że różnorodność języków bierze się z izolacji i niepokonanych odległości. Wyizolowane społeczeństwo przez setki lat ma zupełnie inny język od narodu daleko stamtąd. Natomiast nie w brzmieniu języka sprawa, lecz w brzmieniu serc człowieczych, w tym, czy ludzie chcą widzieć Boga, pamiętać o Nim i prosić Go o łaskę. Tego trzeba. Człowiek potrzebuje jednomyślności w Bogu i z powodu Boga. W przeciwnym razie będzie w nim duch rywalizacji, przemocy i niepodporządkowania. Zgubi człowiek wtedy ducha służebności, a rozkróluje się i będzie chciał dysponować innymi i decydować o nich jako najmocniejszy spośród wielu. Duch wieży Babel ma różne oblicza, różne sposoby zaistnienia na przestrzeni dziejów. Zawsze jest to rezultat grzechu, jakiegoś samoupodlenia, kiedy Pan Bóg ludziom nie imponował, a sobie nie wystarczali, dlatego próbowali zbudować coś nadzwyczajnego, co by ich przekroczyło i im służyło. I trudno nawet zrozumieć, co miałoby z tego być, bo tylko prawda jest prosta. Fałsz i kłamstwo są wielorakie, niezrozumiałe, sprzeczne wewnętrznie i nie do obrony. Ucząc się woli Bożej w życiu Twoim, chciej mieć decyzję, by do Boga przynależeć i z Bogiem być. Chciej czegoś takiego, by Bóg był dla Ciebie szczególnością całkowitą i jedyną nieodzowną. Jeśli w swoim myśleniu intronizujesz Boga na najwyższość Twoich wysiłków, uniżysz się przed Nim i będziesz oczekującym łaski, to doznasz też i wypełnienia łaską, która Cię będzie prowadziła do ocalenia.
Brak jedności z Bogiem i posłuszeństwa Bogu czyni ludzi tak różnymi i rozbieżnymi, że między nimi będzie tylko wojna i pochodne wojny w skali mikro i makro. By tak nie było, trzeba pamiętać, że tylko jeden duch Boga żywego może ludzi ocalić. Gdy więc ty i wielu wokół ciebie będziecie mieć wspólny zamysł wynikający z przyjętej woli Bożej, będzie pokój, będzie miłość, a na końcu zbawienie.